Dzień dobry. W tym odcinku Omoda Jaecoo Chery News przyjrzymy się kolejnym nowościom Omody i Jaecoo na naszym rynku. Odpowiemy na pytanie, jak to jest z tymi częściami zamiennymi do Omody. W razie kolizji czy awarii musimy czekać miesiącami, czy wszystko jest na miejscu? Usłyszymy Omodę, która mówi już po polsku, oraz wysłuchamy historii pana Leszka oraz jego Omody dziewięć, którą wybrał się w daleką podróż. To wszystko w drugim odcinku Omoda Jaecoo Chery News. Zaczynamy! Jeżeli chcesz być na bieżąco z newsami ze świata Omody, Jaecoo oraz Chery, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Omoda i Jaecoo nie zwalniają tempa i kontynuują ofensywę modelową na naszym rynku. Po bardzo dobrze przyjętych modelach Omoda pięć, Omoda dziewięć oraz Jaecoo siedem do debiutu na polskim rynku szykują się kolejni nowi gracze: Jaecoo pięć oraz Omoda pięć Hybrid. Jaecoo pięć to kompaktowy crossover stworzony z myślą o mieście, ale i lekkim offroadzie. Jego design mocno nawiązuje do starszego i nieco większego brata Jaecoo siedem. W wyglądzie znajdziemy jednak sporo detali, które odróżniają go od większego modelu. Dlatego raczej nie pomylicie tych dwóch aut na drodze. Model ten będzie oferowany w trzech wariantach napędowych. Spalinowym z dobrze już znanym silnikiem jeden sześć o mocy stu czterdziestu siedmiu koni mechanicznych, połączonym z siedmiobiegową dwusprzęgłową skrzynią firmy Getrag i napędem na przednią oś. W pełni elektrycznym silnikiem o mocy dwustu czterech koni mechanicznych, baterią L F P o pojemności sześćdziesięciu jeden kilowatogodzin oraz napędem na przednią oś. Hybrydowym, wprowadzonym w późniejszym terminie. Rozmiarami Jaecoo pięć wpisuje się w segment bardzo mocno obsadzony przez takie samochody jak Toyota C H R czy Skoda Karoq. Mam jednak przypuszczenie graniczące z pewnością, że poradzi sobie tam bardzo dobrze. Przede wszystkim ze względu na cenę, około sto piętnaście tysięcy złotych za podstawową benzynową wersję oraz bogate wyposażenie standardowe, do którego zarówno Omoda, jak i Jaecoo zdążyły nas już przyzwyczaić. Wśród wyposażenia Jaecoo pięć znajdziemy między innymi ogromny panoramiczny dach o powierzchni prawie półtora metra kwadratowego, wykonany z podwójnego szkła, co poprawia komfort akustyczny w kabinie. Duży trzynastocalowy ekran multimedialny, który obsługuje Android Auto, Apple CarPlay czy fabryczną nawigację. Ciekawostką wyróżniającą Jaecoo pięć jest szeroka gama rozwiązań przyjaznych właścicielom zwierząt. Samochód otrzymał tapicerkę łatwiejszą w czyszczeniu i bardziej komfortową dla czworonogów. Inteligentny system klimatyzacji dostosowujący temperaturę dla potrzeb pupila. Specjalny filtr powietrza usuwający sierść, alergeny i zanieczyszczenia, a także tryb Pet Mode, który utrzymuje odpowiednią temperaturę w aucie, gdy właściciel zostawi w nim zwierzę. Funkcja ta będzie dostępna wyłącznie w wersji elektrycznej. Jaecoo pięć zadebiutuje na naszym rynku już w październiku podczas jubileuszowej imprezy marki wraz z Omodą pięć Hybrid. Omoda pięć Hybrid to pierwszy w pełni hybrydowy model marki wprowadzony na polski rynek przez Omodę. Otrzymał on nowy, charakterystyczny diamentowy grill, który będzie elementem rozpoznawczym tego modelu. Sercem samochodu jest układ napędowy łączący zalety silnika spalinowego i elektrycznego. Pod maską znajdziemy silnik jeden pięć o mocy stu czterdziestu trzech koni mechanicznych oraz silnik elektryczny o mocy dwustu czterech koni mechanicznych, wspierany przez niewielką baterię trakcyjną o pojemności jeden i osiem dziesiątych kilowatogodziny. Według deklaracji producenta zasięg na jednym tankowaniu wynosi dla Omody pięć Hybrid ponad tysiąc kilometrów. Mam nadzieję, że w przyszłości będę miał okazję sprawdzić te dwa modele. Wraz z rosnącą popularnością marek Omoda i Jaecoo w Polsce pojawiają się pytania o dostępność części zamiennych, zarówno mechanicznych, jak i tych blacharskich. Polskie przedstawicielstwo odpowiada, że klienci mogą spać spokojnie. Obecnie sieć obejmuje prawie pięćdziesiąt autoryzowanych punktów sprzedaży i serwisów, a kluczowy centralny magazyn części zamiennych w Duchnicach pod Warszawą pozwala na dostawy do salonów w ciągu dwudziestu czterech godzin od złożenia zamówienia przez dealera. W razie braku komponentów w kraju możliwe jest sięgnięcie po zapasy w magazynach europejskich Wielka Brytania, Belgia, Włochy, Hiszpania lub sprowadzenie części z Chin drogą morską do trzech miesięcy lub lotniczą w nagłych przypadkach. Przyszłość zapowiada się jeszcze lepiej. W trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku do Polski trafi pięćdziesiąt kontenerów z częściami, a planowane jest także uruchomienie nowego magazynu regionalnego obsługującego Europę Środkowo-Wschodnią. Dodatkowo wprowadzone zostaną rabaty nawet do trzydziestu procent w przypadku, kiedy serwis nie będzie w stanie zapewnić części w deklarowanym czasie. Jeżeli ten materiał ogląda ktoś z Omoda Polska, to zaproście mnie proszę do takiego magazynu, bo pokazanie tych części na półkach rozwieje wszelkie wątpliwości niedowiarków i sceptyków, którzy cały czas piszą, że części brakuje. Omoda obiecywała, zapewniała, a nawet zarzekała się, że jej samochody będą mówić po polsku. No i dotrzymała słowa, bo jedną z najnowszych aktualizacji samochody Omody zaczęły mówić po polsku, a żeby być bardziej precyzyjnym, zaczęły wykonywać polecenia wydawane w naszym ojczystym języku, bo do tej pory można je było wydawać tylko w języku angielskim. Lista komend jest naprawdę długa, bo możemy prosić o otwarcie okien, szyberdachu, ustawienie konkretnej temperatury czy włączenie radia. Możliwości jest naprawdę wiele. Fajnie, że producent dotrzymuje słowa i aktualizuje oprogramowanie samochodów, a dealerzy pokazują, jak to działa w Omodzie dziewięć i Omodzie pięć.
Hej Omoda,
Jestem tutaj.
włącz klimatyzację.
Dobrze.
Czy ona chociaż ma język polski? Proszę pana. Oprócz tego, że wszystko mamy wgrane w języku polskim, jeśli chodzi o całe ustawienia, menu, wyświetlacz, to dodatkowo, proszę pana, tutaj mamy również asystent głosowy, który działa nam w języku polskim, czyli
Proszę kontynuować.
otwórz szyberdach.
Dobrze.
Całkiem sprawnie się porozumiewamy tutaj.
Słucham.
Omoda już to ma, ale Jaecoo na razie czeka, bo w egzemplarzu, którym miałem okazję jeździć, komendy można było wydawać tylko po angielsku. Hello Jaecoo.
Here.
Open window.
Okay.
Hello Jaecoo.
Hello.
Close window.
Okay.
Jeżeli są tu jacyś posiadacze Jaecoo, to niech napiszą, bo może wyszła jakaś aktualizacja, a ja coś przegapiłem. Płynnie przechodzimy z tematu rekordowej sprzedaży Omody dziewięć do jej tematów eksploatacyjnych. Na jednym z portali znalazłem wpis pana Leszka, który dopiero co odebraną Omodą dziewięć wybrał się na wycieczkę do Słowenii przez Austrię. Niestety podczas podróży przez Austrię bateria trakcyjna w jego samochodzie osiągnęła poziom dwunastu procent, a pedał przyspieszenia opuścił czat i przestał reagować na interakcję z nogą kierowcy. Po telefonie do assistance przyjechała laweta, która zabrała samochód na najbliższą ładowarkę, bo w Austrii nie ma serwisu Omody. Na ładowarce pan Leszek doładował prądu do Omody dziewięć zgodnie z poleceniem pana laweciarza, bo jego zdaniem poziom prądu w baterii nie powinien spaść poniżej dwudziestu procent. Nie mamy informacji, co działo się później, ale najwyraźniej po wizycie na stacji pan Leszek mógł odjechać dalej. Dodatkowo w międzyczasie odkrył on tryb off-road, który na sztywno załącza silnik spalinowy. Dla osób, które nie wiedzą, Omoda dziewięć ma trzy silniki elektryczne, z których dwa napędzają obie osie samochodu, a trzeci jest formą wsparcia dla silnika spalinowego, który w trakcie normalnej jazdy jest tylko generatorem prądu dla baterii, ale na przykład podczas mocniejszej i szybszej jazdy może być załączony bezpośrednio do napędu kół przez specjalne sprzęgło. I tak właśnie było w tym przypadku z trybem off-road. Ale czy sytuacja, w której musisz wzywać lawetę, bo twój samochód nie daje rady na autostradzie, jest normalna? A może błąd wynikał z nieznajomości systemu hybrydowego nowej Omody dziewięć przez właściciela? Hmm, jak to było? Jedyne, czego nie wiemy w tej całej historii, to z jaką prędkością podróżował autostradami pan Leszek. Bo to dość istotne pytanie. Mówię o tym, bo sam miałem podobny problem również w hybrydzie ładowanej z gniazdka, tylko produkcji Mitsubishi. Samochodem musiałem jechać do Niemiec, z domu wyjechałem samochodem z baterią naładowaną na maksa. W pierwszych kilometrach jechałem na samym prądzie, który po około trzydziestu kilometrach się skończył, a samochód przeszedł w tryb hybrydowy. Jako że nasze autostrady do najszybszych nie należą, to silnik spalinowy działał jako generator i cały czas podładowywał akumulator. A gdy dojeżdżałem do zatoru, samochód przechodził na chwilkę na prąd. Jazda na krawędzi zaczęła się na niemieckiej autostradzie bez ograniczeń prędkości, bo kiedy ostro przyspieszyłem i dłuższą chwilę jechałem z prędkością około sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, jakie było moje zdziwienie, kiedy na wyświetlaczu między zegarami pojawił się żółty symbol żółwia z informacją, że moc układu napędowego zostanie wkrótce ograniczona. Zwolniłem, bo bałem się, że samochód obetnie mi osiągi. Jadąc już sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, komunikat już nie wrócił. Jaki z tego morał? Hybrydy plug-in w najbliższych latach nie będą królami lewego pasa na niemieckiej autostradzie.
W Polsce co innego, bo jadąc zgodnie z przepisami komunikat nigdy mi się nie wyświetlił. Później przeczytałem gdzieś w internecie, że kiedy poziom naładowania akumulatora spadnie poniżej dwudziestu procent, Mitsubishi tnie moc, bo silnik spalinowy jako generator nie jest w stanie być równocześnie jednostką napędową i ładować akumulator trakcyjny przy zbyt dużym obciążeniu. Jak sami widzicie, ten typ tak ma. I nieważne, czy to Mitsubishi czy Omoda, hybrydy plug-in nie lubią zbyt szybkiej autostradowej jazdy, a zdecydowanie bardziej odnajdują się, kiedy mamy trochę jazdy po mieście i trochę jazdy podmiejskiej. I to już wszystko w drugim odcinku Omoda Jaecoo Chery News. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na temat newsów z tego odcinka. Pamiętajcie też o subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia!